Witam serdecznie Państwa na kanale Gazetki Sklepowe i serdecznie pozdrawiam. Dzisiaj przychodzimy do Państwa z gazetką Lidla i promocjami, jakie nas czekają od czwartku. W Lidlu zaczynamy od dnia mamy na słodko i pachnąco. Na słodko mam na myśli wybrane praliny do 50% taniej, z orzeszkami, różne czekoladki, Raffaello czy różnego rodzaju czekolady. A pachnąco w Lidlu bukiet życzeń, kwiatów ciętych czy doniczkowych. Oczywiście możemy też obdarować nasze mamy różnymi fajnymi prezentami, takimi jak zestawy kosmetyków, perfum, zestawy pielęgnacyjne. A na deser z naszą mamą możemy degustować dobre lody, które oferuje nam Lidl. W Lidlu także przeogromny wybór innych świeżych produktów. Tak więc na pewno w Lidlu zaopatrzymy się w wymagane towary oraz produkty, które Państwo potrzebują. Więc to już na tyle z mojej strony. Zostawiam Państwa z gazetką Lidla. Życzę dużo zdrowia i proszę na siebie uważać. Zachęcam również do zostawienia łapki w górę, a nowych widzów zachęcam do zostawienia suba i kliknięcia dzwoneczek, aby być na bieżąco z promocjami. Dziękuję i do usłyszenia.